Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Synergie Polska. Synergie Polska jest oficjalnym dystrybutorem produktów Synergie Publishing, które natomiast jest dystrybutorem swoich produktów na terenie wielu, wielu krajów. Ale właśnie dzięki Synergie Polska my możemy również tutaj w języku polskim uzyskiwać też produkty. I są to produkty ezoteryczne, magiczne i połączone również z filozofią wschodu. Synergie Polska, tutaj pokażę Wam adres i zachęcam do zerknięcia, również zachęcam do tutaj zajrzenia na ich fanpage, tam też pokazane są filmiki, które zostały przeze mnie dla Was zrealizowane właśnie na kanał Synergie Polska. Również zachęcam Was do rozglądania się po kanale, bo tam jest kilka już produktów przeze mnie zaprezentowanych. Staram się Wam pokazywać te produkty w taki sposób, abyście mogli zobaczyć, jak wygląda pudełko, jak, jeżeli chodzi o karty, co ma w środku, co zawiera książeczka, jakie są jakości te produkty, abyście mogli zapoznać się z nim jak najbardziej szczegółowo. W takiej formie kontaktu jest to tylko możliwe. Również pokazałam Wam tu kilka książek, które moim zdaniem są warte uwagi i skradły moje serce. Zatem gdzieś tam myślę, że warto po nie sięgnąć, aby rozwijać swoją własną wartość, ale i kreatywność. Zatem zapraszam, rozglądajcie się. One tu są opisane, pokazane, zatem myślę, że warto zerknąć na nie. Również dostaję od Was informacje w wiadomościach prywatnych, że macie niektóre pozycje, że faktycznie są warte swojej uwagi i dzięki temu zbliżacie się do swoich pociech, bo to są książki dla dzieci, ale również i dorośli z tego korzystają. Ja dzisiaj przychodzę do Was, moi drodzy, z kolejnym produktem, jakim są karty magiczne jednorożce. Będę starała się tutaj Wam je omówić jak najbardziej konkretnie, rzeczowo, szczegółowo, tak abyście mieli świadomość, z czym to się je i czego możecie się spodziewać, gdybyście decydowali się na zakup tego produktu. Ja jestem tarocistką Agiatis i mam ogromną właśnie przyjemność prezentowania Wam tejże talii. Włączę podgląd na stół, tak abyście mogli z bliska zobaczyć, jak to wygląda. I w pierwszeństwie jest tutaj jakby pudełko, tak? Jest autorka, Magiczne Jednorożce, książka i 44 karty. Z boku pudełko prezentuje się w ten sposób. Tutaj mamy logo Synergie Polska i tutaj macie informację: otrzymuj miłość i porady od magicznych jednorożców. Dzięki kartom magicznych jednorożców możesz otrzymywać wiadomości i wskazówki związane z Twoim życiem, przyszłością oraz duchową ścieżką, którą powinieneś podążać. Karty te mogą być stosowane zarówno przez dorosłych, jak i dzieci w każdym wieku. Na każdej karcie widnieje subtelny i piękny wizerunek jednorożca oraz pozytywne przesłanie. Załączona książeczka napisana w przystępnym językiem pozwoli Ci właściwie interpretować karty zarówno dla siebie, jak i dla innych osób. I tutaj macie przykładowe wizerunki właśnie kart. Pudełko jest takie, jak ja osobiście lubię, czyli otwierane, a wtedy też ono się nie niszczy. Pudełko jest twarde, dobrej jakości, tu jest laminowane, zatem też nie będzie nam się to szybko ścierać. Po otwarciu mamy tutaj książeczkę Magiczne Jednorożce. Pudełko w środku prezentuje się tak. Odłożę je. Mamy tutaj książkę Magiczne Jednorożce i to jest spójne z tym, co widzimy. Tutaj macie opis jednorożców, wspomniana tutaj jest informacja o autorce. Gdy otwieramy książkę Magiczne Jednorożce, macie tutaj sentencję i spis treści. Jak pracować z kartami Magiczne Jednorożce, znaczenie kart Magiczne Jednorożce i tutaj macie wypisane właśnie znaczenia tych kart, czyli jesteś na przykład, bądź po prostu sobą, jesteś wspaniałym człowiekiem, ciesz się z bycia sobą i tu jest opis również, co niesie ten przekaz dla Ciebie. Będziesz wiedzieć o świcie, kiedy się obudzisz, lepiej będziesz wiedzieć, co robisz, do tego czasu potrzebujesz odpoczynku i też jest opis. Zatem są opisane, nazwijmy to, głębsze znaczenia kart. Jeżeli chodzi o karty, rewers, jak widzicie, ma jednorożca tutaj pokazanego. Karty, tu jest moja dłoń, są troszeczkę mniejsze niż moja dłoń. W porównaniu do kart Tarota Snów, które również tutaj na kanale będą przeze mnie Wam pokazywane, są mniejsze.
Tutaj. Myślę, że są poręczne i do tasowania. Złote brzegi są pozłacane. Karty są sztywne, ale nie na tyle, żeby gdzieś tam powodowały trudność w tasowaniu. I będziemy pokazywać, to znaczy ja Wam będę pokazywać tutaj karta po karcie to, czego możecie się tutaj spodziewać, odkrywając właśnie ten produkt. I pierwszą kartę, którą będę chciała Wam zaprezentować, jest to wyobraźnia. Ładne są wizerunki, jak najbardziej malownicze, a takie bajkowe. Co byś, wyobraźnia, co byś widział, słyszał i czuł i myślał, gdyby Twoje życie się spełniło? To jest takie zapytanie do Twojego wewnętrznego ja, Twojej kreatywności. Powitania i pożegnania. Wkrótce zobaczysz, że ta zmiana wszystko uczyni lepszym. Następna karta, która tu odkrywa swoje znaczenie, jest to uzdrowiciel. Masz moc pomagania i leczenia innych. Pamiętajcie też o tym, że tutaj macie też dodatkowe znaczenia odnośnie tych przesłań, co głębszego kryje to przesłanie. Szczęśliwe myśli. Aby poczuć się lepiej, przywołaj szczęśliwe wspomnienia lub pomyśl o czymś, co sprawia, że się uśmiechasz. Kolejna karta. Decyzja. Czas, byś podjął decyzję, czego naprawdę chcesz. Następną kartę, jaką tutaj mamy. No zobaczcie, jaki ładny wizerunek, tylko no moje ulubione kolory, no fiolety, fuksje, no to jest coś, co mi się kojarzy też z ezoteryką, z magią i z takim pozytywną energią. I ciekawość. Rozpocznij projekt związany z kwestią, która budzi Twoją ciekawość. Kolejna karta. Uwierz w siebie. Wyobraź sobie, że odnosisz sukces, a tak się stanie. To też jest takie afirmowanie, tak? Jeżeli afirmujemy, widzimy się w danej sytuacji, to gdzieś tam mamy możliwość szybszą realizowania tego, na czym nam zależy. Bądź po prostu sobą. Jesteś wspaniałym człowiekiem. Ciesz się z bycia sobą. Następna karta. Spróbuj czegoś nowego. Jedynym sposobem, by przekonać się, że coś potrafisz, jest spróbować to zrobić.
Prawda. Tak, to, o co pytasz, jest prawdą. Wdzięczność. Też jest piękna karta tutaj namalowana. Pomyśl o ludziach i rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Wdzięczność, moi kochani, naprawdę ma ogromną moc. Dokończ to, co rozpocząłeś. Rozpocząłeś coś ważnego i nadszedł czas, byś to ukończył. Kolejna karta. Historia rodziny. Dowiedz się więcej o historii swojej rodziny. A stosowny też obrazek. Myślę, że znaczenia i symbolika w kartach jest istotną i warto się nad nimi też pochylić. Ćwiczenia. Biegaj, spaceruj, pływaj lub też ćwicz swoje ciało w inny sposób. Dzięki temu będziesz szczęśliwszy i pełen energii. Kolejna karta. Zdecydowanie tak. Odpowiedź na Twoje pytanie bez wątpienia brzmi tak. Kolejna. Okazuj uczucia. Powiedz przyjacielowi, co czujesz. Kolejna. Prostota. Skieruj energię na sprawy podstawowe, a nie na rzeczy zbędne. Miłość rodzicielska. Bez względu na wszystko twoi rodzice kochają cię najmocniej jak potrafią. Dziadek, babcia. Łączy cię szczególna więź z twoim dziadkiem lub babcią, której nic nie jesteś w stanie zerwać. Której nic nie jest w stanie zerwać. Przebaczenie. Czas, byś odrzucił złość lub urazę. Kolejna karta. Krok po kroku. Do spełnienia wielkich marzeń prowadzi wiele małych kroków. To jest prawda, bo jeżeli do spełnienia marzeń staramy się robić siedmiomilowe kroki, to gdzieś tam zniechęcamy się, bo ten krok wydaje nam się bardzo, bardzo odległy, bądź nie umiemy go zrealizować, a mniejszymi krokami być może wolniej, ale skuteczniej możemy osiągnąć. Miłość zwalcza lęk. Siła Twojej miłości może pomóc ludziom gnębiącym innych oraz złym, aby przestali się bać. Miłość, zobaczcie, jak pięknie namalowana. Pięknie. Odpowiedzią, której szukasz, jest miłość. Kieruj się swoimi prawdziwymi uczuciami. Nie pozwól, by inni namówili cię do czegoś, co uważasz za złe.
Woda. Pij więcej wody i spożywaj pokarmy o dużej jej zawartości, takie jak świeże warzywa i owoce. Kolejna. Już wkrótce. To, o co prosisz, spełni się już niedługo, w najlepszy możliwy sposób. Kolejna karta. Dzielenie się z innymi. Kiedy się dzielisz, wszyscy są szczęśliwi. Odpręż się, wszystko jest w porządku. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Będziesz wiedzieć o świcie. Kiedy się obudzisz, lepiej będziesz wiedzieć, co robić. Do tego czasu potrzebujesz odpoczynku. Jesteś uzdolniony. Jak pięknie, prawda? Karta namalowana. Jesteś bardzo inteligentny i utalentowany. Warto poczekać. Twoja cierpliwość zostanie nagrodzona. Z tą cierpliwością to różnie bywa, prawda? Pomyśl życzenie. Pomyśl, czego pragniesz i oczekuj najlepszego. Kolejna karta. Kreatywność. Rysuj, maluj, myśl i działaj kreatywnie. Zmiana. Zmiany, których doświadczasz, są pozytywne. Bracia i siostry. By dobrze żyć z innymi, dostrzeż w nich miłość i to, co w nich najlepsze. Praca zespołowa. Współpracuj z innymi, by rozwiązać tę sytuację. Szczęśliwa niespodzianka. Bardzo mi się ta karta podoba. Niedługo wydarzy się coś wspaniałego. Jesteś inny, to dobrze. Nie musisz być taki jak wszyscy wokół. Jesteś doskonały właśnie takim, jakim jesteś. Najlepsi przyjaciele. Prawdziwi przyjaciele trwają przy nas bez względu na wszystko. I kolejna karta, zwierzęta. Kochasz i rozumiesz zwierzęta. Światłość. Dostrzeż światło w sobie oraz w innych. No, dla mnie jest to informacja, że w każdej sytuacji, nawet tej negatywnej, możemy wyciągnąć coś pozytywnego. Uwolnij się od stresu. Nie bierz na siebie stresów innych ludzi. Odetchnij głęboko i pozbądź się ich teraz. Kolejna karta. Śmiech. Potrzeba Ci śmiechu.
Ostatnia karta, trening. Najlepszym sposobem osiągnięcia biegłości w danej dziedzinie są ciągłe ćwiczenia aż do perfekcji. To są właśnie karty magiczne jednorożce. Powiem Wam tak, mnie te przekazy, te przesłania bardzo się podobają i myślę, że potrafią zmotywować każdego z nas, ale również i otoczenie. Zatem sami ocencie, czy warto sięgnąć po to właśnie karty. Dla osób, które gdzieś tam obawiają się kart stricte tarota, to te właśnie przesłania są takimi, które mogą budować nam dzień, robić nam dzień i podpowiadać, na czym warto, abyśmy się skupili, aby czuć się dobrze, aby widzieć to przysłowiowe światełko dobroci w każdym dniu, jeżeli stosujemy tę kartę jako kartę dnia, ale również gdy szukamy odpowiedzi, to one również mogą nas naprowadzić. Kochani, ode mnie na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że przedstawione produkty, które się tu znajdują na kanale, pozwalają Wam na głębszą analizę właśnie tego, czy ta talia, ta książka jest właśnie dla Was, przy Was, aby ją, czy po nią sięgnąć. Zatem my widzimy się za tydzień, a za dzisiaj Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Nie zapomnijcie o tym, aby dać znać w komentarzach, jak Wam się ta talia podoba. Jeżeli filmiki się Wam podobają, to proszę o łapkę w górę. Warto zasubskrybować i nacisnąć dzwoneczek, abyście mieli informację o tym, że nowy produkt na Synergię Polska się właśnie pojawił. Zatem ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Całuję, pa pa!